Nominacje do y, zabawy Gaszyn Challenge. Y, chcemy pomóc chorej Zosi i będziemy dla niej zbierać pieniążki. Będziemy teraz przystępować do ćwiczeń. Drużyna Elpologistyki gotowa? Y, nominacje będą po wykonaniu ćwiczeń. Przystępujemy do ćwiczeń. Poruszamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo drużyno za wykonanie zadania. A teraz będą nominacje do dalszego udziału w zabawie i pomocy chorej Zosi. Nominujemy firmę FAM-Technika Odlewnicza Chełmno. Druga firma to będzie Enea Bioenergia Połaniec. I trzecia firma to będzie Vanstar Książę-Skroniów. Dziękujemy, zachęcamy do udziału w zabawie.
Brawo!